Powiedziałaś mi, że łączyć może nas jedynie i wyłącznie przyjaźń. A me serce śni, że kiedyś przyjdzie czas miłości, który mnie omija. Powiedziałaś mi, że bardzo lubisz mnie, daleko jednak do kochania. Płyną tęskne dni, więc smutny błąkam się i ciągle dręczą mnie pytania te. Co mam zrobić, żebyś mogła mnie pokochać? W jaki sposób twoje serce zdobyć mam? Jak wywołać promyk szczęścia w twoich oczach, gdy będziemy sam na sam? Jak mam, miła, postępować, będąc z tobą? Czym zasłużyć na twą miłość, jakim być? Niestrudzenie różnych chwytam się sposobów, nie pomaga jednak nic. Udaję obojętność, by oczy twe dostrzegły, że odmieniły mnie ostatnie dni. Najczęściej jednak jestem potulny i uległy i może właśnie w tym błąd mój tkwi. Co mam zrobić, żebyś mogła mnie pokochać? Jakich szukać mam do serca twego dróg? Żebym miłość mógł zobaczyć w twoich oczach, bym cię moją nazwać mógł. Co mam zrobić, żebyś mogła mnie pokochać? Jakich szukać mam do serca twego dróg? Żebym miłość mógł zobaczyć w twoich oczach, bym cię moją nazwać mógł.